Siema, z tej strony Toruński Mkm i dzisiaj zaprezentuję Wam to oto radio. Jest to radio OR Ania 3 model 9608. To radio służyło kiedyś mojemu dziadkowi i leżał w kącie. Ja też nim się często nie zajmowałem. Ale zobaczcie, tutaj z boku jest przełącznik do zmieniania częstotliwości, a tutaj do głośności. I o dziwo też jest złącze AUX, takie do telefonu. Z lewej strony mamy tutaj złącze, gdzie można zasilić radio. I jak myślicie, czy to jest przenośne radio?
Tak. Otóż nie.
Tak myśleliście. Zobaczcie z tyłu. Kto zwalił to w taki sposób? Kabel przylutowany do miejsca, gdzie są baterie. Serio, brawo za ten pomysł. Tam były miejsca na baterie typu C, które rzadko można dostać. I jakby co? Włączamy. Jak widać, gra Radio SK na 104 MHz.
Miejsce przebojów na
To też Radio SK.
Dzieci, które nikt nie spodziewał się.
Drogę śliską. Wiek i tak początek XX wieku to jest
Radio.
360.
Protestujący rolnicy zakończyli po południu manifestację przed Urzędem Wojewódzkim w Bydgoszczy. Udało się, jak rozumiem, rozmowie i delegacji z wojewodą Michałem Sztyblem. Po wystąpieniu wojewody przed gmachem urzędu stojące na ulicach ciągniki odjechały wcześniej, protestujący palili opony i słomę, próbowali też dostać się do urzędu wojewody.
Wyłożymy antenę. Jak widać, antena jest złamana, ale przynajmniej odbiera.
Przy jednym z przejść granicznych protestują. Nawet twierdzą, że jak będzie trzeba, to 30 dni będą protestowali.
Na tyle zgłoszono.
Tej części. Istotnie.
Radio gra, ale przynajmniej nie odbiera radio gra. No cóż, to jest takie dosyć leciwe radio. No, gdzieś tu była plomba. O, tu jest plomba. Jest jeszcze.
4.
Jakby co, to zwaliłem antenę telewizyjną. Dobra. Tak więc to była krótka prezentacja radia. Dziękuję za oglądanie. Cześć.